Cześć, serdecznie witam na naszym kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam fascynujący świat stoicyzmu, skupiając się na tym, jak ta starożytna filozofia może być zastosowana w życiu codziennym kobiet. Stoicyzm to szkoła filozoficzna, która narodziła się w starożytnej Grecji około III wieku przed naszą erą, założona przez Zenona z Kition. Rozwinęła się później w Rzymie dzięki myślicielom takim jak Seneka, Epiktet, a szczególnie cesarz Marek Aureliusz, którego rozmyślania są do dziś uznawane za kluczowe dzieło stoicyzmu. Filozofia ta skupia się na poszukiwaniu spokoju wewnętrznego poprzez akceptację tego, co nieuchronne oraz skupienie się na naszym własnym postępowaniu. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwe szczęście wynika nie z posiadania zewnętrznych dóbr, ale z wewnętrznej mądrości i cnoty. Wszystko to pięknie brzmi, prawda? Ale jak to się ma do wyzwań współczesnego świata? Jak wykorzystać te starożytne mądrości w codziennym życiu? Jest to szczególnie istotne dla kobiet, które często muszą łączyć różne role i obowiązki, a także stawiać czoła specyficznym wyzwaniom zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Omówimy teraz 4 stoickie zasady, które mogą wspierać codzienne życie każdej kobiety. Zasada pierwsza. Żyj w zgodzie z naturą. Według tej zasady powinnaś zachować w życiu balans. Wytłumaczę to na przykładzie. Jako matka i partnerka dążysz do bycia opiekuńczą i wspierającą. Dbasz o dom, sprzątasz, gotujesz, pilnujesz, aby dzieci odrobiły lekcje, prasujesz, idziesz z dziećmi do lekarza. To tylko wycinek twojej codziennej pracy. W pewnym momencie czujesz, że nie dajesz rady. I tu z pomocą przyjdą ci stoicy, którzy mówią, abyś znalazła równowagę pomiędzy obowiązkami a przyjemnościami. Musisz pamiętać o własnym zdrowiu psychicznym i fizycznym. Musisz znaleźć czas na odpoczynek i regenerację. Nie bój się prosić o pomoc. Nie noś wszystkiego na swoich barkach. Rozwijaj swoje zainteresowania i pasje. Stoicyzm zachęca do ciągłego uczenia się i rozwijania. Zapisz się na kurs tańca, na zajęcia z malowania na szkle. Znajdź czas na samotny spacer lub na ulubioną książkę czy film. Ale pamiętaj też, że życie to nie tylko przyjemności. Nie możesz zapominać o swoich obowiązkach, bo tak jak mówiłam wcześniej, najważniejszy jest balans. Jeśli jesteś aktywna zawodowo, to również w pracy możesz zastosować zasady stoicyzmu. Filozofia ta uczy nas akceptować swoje ograniczenia. Przykładowo, jeśli jakieś zadanie wydaje się ponad twoje siły, poproś o wsparcie.
Może ktoś inny je wykona, a ty zaangażujesz się w inną czynność. Nie bój się szukać rozwiązań, zamiast bezproduktywnie przejmować się swoimi ograniczeniami. Pamiętaj, że życie zgodnie z naturą w filozofii stoickiej to szukanie harmonii między tym, kim jesteśmy, a tym, co robimy w każdej sferze życia. To ciągłe dążenie do bycia najlepszą wersją siebie, nie tylko dla własnego dobra, ale także dla dobra tych, którzy nas otaczają. Zasada druga. Skup się na tym, co jest w twojej mocy. Stoicyzm uczy nas rozróżniania tego, co jest, a co nie jest w naszej mocy. W życiu codziennym kobiety to rozróżnienie ma kluczowe znaczenie zarówno w domu, jak i w pracy. I znowu przykład. Nie masz wpływu na to, kiedy pęknie rura czy zepsuje się lodówka, ale masz wpływ na swoją reakcję. Wiesz, do kogo zadzwonić po pomoc. Masz pod ręką numer telefonu do hydraulika. Możesz więc zareagować spokojem i opanowaniem. Innym razem dziecko wróci ze szkoły z gorączką i wysypką. Co masz zrobić? Po pierwsze, nie panikuj. Zaakceptuj ten fakt, zachowaj spokój i nie denerwuj się. Zastanów się, jak pomóc swojemu dziecku. Umów wizytę u lekarza. Podaj dziecku środki przeciwgorączkowe. Nie masz wpływu na to, kiedy twoje dziecko złapie chorobę, ale masz wpływ na to, jak zareagować na jego niedyspozycję. Również w pracy często spotykamy się z sytuacjami, które są poza naszą kontrolą. Nie mamy wpływu na decyzje przełożonych, na zmiany polityki firmy czy na zachowanie współpracowników. Skup się więc na swojej pracy. Nie myśl o tym, jak będą oceniać cię inni. Nawet gdy twój projekt zostanie skrytykowany, skoncentruj się na tym, co możesz poprawić. Nie przejmuj się rzeczami, na które nie masz wpływu. Zasada trzecia. Wzmacniaj odporność emocjonalną. Odporność emocjonalna w stoicyzmie to zdolność do radzenia sobie ze zmiennością życia, zachowując spokój i równowagę. Dla kobiety, zarówno w pracy, jak i w domu, ta umiejętność jest nieoceniona. W skrócie powiedziałabym, nie działaj pod wpływem emocji. Sprawdzianem twojej odporności emocjonalnej będą wszelkie konflikty. Gdy zdenerwuje cię dziecko, najchętniej byś wymierzyła mu kolejną karę. Zabrała telefon, zabroniła wychodzić na spotkanie z kolegami. Czy jest to dobre rozwiązanie? Gdy się chwilę zastanowisz, ochłoniesz i przemyślisz problem, stwierdzisz, że takie rozwiązanie jest złe. Wręcz nie ma sensu. Wczoraj syn dostał jedynkę.
Zabroniłaś mu korzystać z telefonu. Dziś był wobec ciebie niemiły, więc zabroniłaś mu iść na spotkanie z kolegami. Jutro znowu zrobi coś, co ci się nie spodoba, więc zabronisz mu korzystać z komputera. Co zrobisz pojutrze? Nie dasz mu jeść? Zabronisz oddychać? Sama widzisz, że do niczego dobrego to nie prowadzi. Usiądź więc spokojnie, porozmawiaj z synem, spróbuj zrozumieć, co się z nim dzieje, może potrzebuje pomocy i wsparcia. Takie spokojne podejście do problemu wzmacnia twoją odporność emocjonalną. Umiejętność zachowania spokoju i obiektywności w obliczu trudności to klucz do jednej z zasad stoicyzmu, która kładzie nacisk na uczenie się z doświadczeń, zamiast pozwalać im dominować nad naszymi emocjami. Zasada czwarta. Pracuj nad samodyscypliną. Samodyscyplina w stoicyzmie to nie tylko kontrola nad impulsami, ale również umiejętność organizowania i zarządzania własnym życiem, aby osiągnąć wyznaczone cele. Dla kobiety, zarówno w pracy, jak i w domu, samodyscyplina jest kluczowa do osiągania sukcesów i zachowania zdrowego balansu. Widać to na przykład w pracy, gdzie powinnaś efektywnie zarządzać czasem i priorytetami. Nie sprawdzaj ciągle, czy kontrahent odpowiedział na twojego maila, tylko skup się na wykonywanym zadaniu. Wyznacz sobie bloki czasowe na realizację projektu. Ustal, co jest najważniejsze do realizacji. Staraj się trzymać wyznaczonych ram czasowych. Jeśli to ci się uda, to znak, że jesteś na dobrej drodze do stoickiej samodyscypliny, bo mimo rozpraszaczy zrealizowałaś plan. Takie działanie wpłynie na twoją efektywność i satysfakcję z pracy. W życiu domowym samodyscyplina może przybierać formę konsekwencji w realizacji codziennych obowiązków czy w dążeniu do osobistych celów. Na przykład, jeśli postawiłaś sobie za cel więcej czasu spędzać na czytaniu książek czy na ćwiczeniach fizycznych, samodyscyplina pomoże ci wyznaczyć i przestrzegać określonego czasu na te aktywności, nawet gdy inne obowiązki czy pokusy mogą cię rozpraszać. Ustal regularny czas na treningi lub wyznacz godzinę przed snem na lekturę, co sprzyja zarówno zdrowiu fizycznemu, jak i umysłowemu. Samodyscyplina to fundament stoickiego życia. Pozwala na osiągnięcie spokoju i równowagi. Nie chodzi o bycie surowym dla siebie, ale o świadome i celowe działanie, które prowadzi do lepszego życia, zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej. Podsumowując, stoicyzm oferuje nam wiele wartościowych narzędzi, które mogą być niezwykle pomocne w życiu każdej kobiety.
Życie zgodnie z zasadami stoickimi nie tylko pomaga w budowaniu wewnętrznej siły i odporności emocjonalnej, ale również uczy nas, jak czerpać więcej radości i spokoju z codziennych doświadczeń. Zachęcam każdą z Was, drogie słuchaczki, do eksplorowania tych stoickich praktyk w swoim życiu. Niezależnie od tego, czy jesteś w domu, w pracy, czy poświęcasz czas swoim pasjom, stoicyzm może stać się Twoim przewodnikiem do bardziej zrównoważonego i spełnionego życia. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i kontynuować swoją podróż z filozofią stoicką, zapraszam Cię do odwiedzania naszego kanału Kobieta Stoicka. Tutaj znajdziesz więcej inspirujących treści, porad i wskazówek, które pomogą Ci zastosować stoicyzm w codziennym życiu. Dziękuję Ci, że poświęciłaś swój czas na ten film. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Do zobaczenia wkrótce i pamiętaj, aby żyć każdego dnia ze stoickim spokojem i stoicką mądrością.